Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie bardzo. Boki trójkąta mają długość dwadzieścia i, kochani, dwanaście. Kąt między nimi jest alfa. No i alfa ma sto dwadzieścia stopni. I możemy to zapisać ze wzoru jedna druga razy bok dwadzieścia razy bok i razy sinus kąta zawartego między nimi sto dwadzieścia stopni. A sinus, kochani, sto dwadzieścia możemy, można zapisać ze wzorów redukcyjnych, że to jest sto osiemdziesiąt stopni minus sześćdziesiąt stopni. I to jest ćwiartka, kochani, druga, a sinus w drugiej ćwiartce nadal jest dodatni. Jest taki wierszyk, w pierwszej wszystkie są dodatnie, w drugiej tylko sinus, w trzeciej tangens i kotangens, a w czwartej cosinus. I to będzie po prostu równe sinusowi sześćdziesiąt, a to jest pierwiastek z trzech na dwa. Czyli mamy co, kochani? Tu już sobie skrócę. jeden, dziesięć. dziesięć razy sto dwanaście to jest sto dwadzieścia razy pierwiastek z trzech na dwa, czyli mamy sześćdziesiąt pierwiastków z trzech i to jest odpowiedź C. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i zapraszam do oglądania poprzednich odcinków. Wzór na to jest jedna druga razy bok razy bok razy sinus kąta zawartego między tymi dwoma bokami e, trójkącie. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.